And wy mordy moje, Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnej mapce od widza. Dzisiaj Patryk zrobił dla mnie mapkę pod jeden dziewięć. Mam skrzynkę, w której mam Nike. E, Nike, i mam trochę złotych jabłek, także pozbieram wszyściutkie złote jabłuszka, które tutaj mam, dostałem tutaj od niego. E, Okej, to sobie Nike e, założę. I teraz tak, zasady. E, nie używaj cheatów, jak czegoś nie umiesz, game mode, moja ulubiona zasada, mapa <laughs> dla jednej, dwóch osób. Starajcie się zawsze robić mapy pod jedną, nie? Ale mówię dalej, nie wysyłajcie, nie wysyłać mi dalej mapek, bo ja mam tego naprawdę mnóstwo. Jeszcze mam ponad trzydzieści map. Baw się dobrze, nie umiem budować. Mapka by Patryk, ja jeszcze YouTube'a swojego podać, dobra, tam możecie go znaleźć, ewentualnie jakiegoś sułomu zostawić. Na początku trochę trudny parkour. O ja pierdykam, panie. Yy, działa taka komenda jak spawn point, czy jakoś tak? Chociaż nie wiem, czy... Czy to będzie dzia- czy to w ogóle będzie coś mi potrzebne, czy coś jakoś. No już widzę, że to nie będzie należał parkour do najłatwiejszych, niestety. A szkoda. O Jezu, nie! Kumplu. To ja sobie pomogę w takim razie w ten sposób, bo ja nie będę tego, bo tu widzicie, chociaż... Nie, no dobra, tutaj już nie będę, chyba że naprawdę będę bardzo mocno rage'ował, to wtedy, to wtedy już się zaposiłkuję właśnie tym, że jest możliwość tego cheatowania, którą mnie tam Patryk umożliwił, kurdi. O, hit, hit, nie. I, i. <laughs> I, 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 i. Jest! Dobra, mam. I. Dobra. I teraz i sto osiemdziesiąt. I, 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 i. Czy to jest w ogóle możliwe do wykonania, tego penisa przeskoczyć? Na pewno jest możliwe do wykonania, bo, bo to ja kiedyś robiłem też takie rzeczy. Tylko, tylko nie wiem właśnie, czy na, czy na tym, czy na rozpędzie jednej kratki to można zrobić, jednego klocka. To jest dla mnie trochę zastanawiające. Gdzieś musi być jakiś tutaj... Hmm. Jeszcze raz. I. I. Ja, ja bym to rozwalił, cholera. I. O, tutaj jest dobrze, bo już zaczęło się nawet jakieś takie skręcanko czy coś. I. Nie mogę. Ten, ten etap szedłem tyle razy, że sobie tutaj robię checkpointa. I. Nie mogę. Kurde. No, gdzieś ty choliru, ty. I. No, nie mogę tego kurde złapać. Jak to zrobić? Dziadostwo. Jak to zrobić? Czy to na pewno jest możliwe do zrobienia? Bo powolutku zaczynam w to powątpiewać. Jeszcze raz. I. Nie no, to jest...
Nie no, na podwójnym takim jumpie udawanym też nie można tego zrobić chyba. Chociaż może. Mm. Cholera. I. No nie mogę, no! Panie! Co pan zrobił? Trochę trudny parkour? Trochę trudny? Jeśli zrobił jakiegoś świecącego pindola tutaj i... No prawie! To, to, to mi wyszło. I. Nie mogę. I. I. <laughs> Teraz zadanie dla was. Policzcie, ile razy przez ten odcinek powiedziałem i. <laughs> I. Jo, prawie. I. Nie, nie wyszło. I. Nie. I. I. Nie, no tak blisko było. Jeszcze raz. I. Nie. To jest najgorszy, najgorsze, co może być. Ale to jest do zrobienia. Ja wam mówię, że to jest do zrobienia. A gdybym to zrobił w ten sposób, że zrobię takie i, i. Może w ten sposób. I, i. Jeszcze raz. I, i. No do drugiego od razu nie będę skakał, bo nie można. I, i. I, i. Kurde. I, i. <laughs> Nie, e, nie tak. Jeszcze raz, jeszcze raz, na spokojnie. I, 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 i. Doleciałem! <laughs> Nie, słuchajcie, ja nie będę się męczył z tym, bo to już piąta minuta prawie jest materiału, a ja się męczyłem z jednym tym, także ja dziękuję za coś takiego. Skacz! Woo! Dziękuję. G M O D zero oczywiście. Labirynt. Uuu. Oczywiście zasada prawej strony. Fajny pomysł na labirynt, muszę przyznać. Ale panie, tak być nie będzie. Ja tutaj się nie będę tyle męczył. Traf perłą na platformę. O, to jest ciekawe. Tego zadania jeszcze nie było. Dobra, jest spawn. Czekaj, na którą platformę?
A że stąd, tak? Mam trafić, czy jak? O to chodziło? Panie, to ja dobry jestem. Co to jest? Patrz na światło góry i chodź po nim, dobra. Tak, wiem teraz, cwaniaczki, bo wtedy też mi pisaliście na mapie, że miałem, miałem ślad u góry i ja nie widziałem go na tamtej mapce. O. Eh. Chyba trzeba było przeskoczyć. A tu jest ścianka, widzisz? Nie ma tu przejścia. Czekaj, tu. Tu przeskiknąć. I. Oh shit. Dobra, ale nic się z tym nie stało na szczęście. Ne, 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 ne. <laughs> Teraz tu. I. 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 Tutaj, o, dobrze. A depłem, a depłem. <laughs> Dobra. Czy Minecraft jest pisany w Javie? Tak. Tak. Czy Minecraft jest dwanaście rodzajów wełny? Y, tak? Nie, nie jest jednak. No ja właśnie wiedziałem, że... Znaczy tutaj tak, y, nie. Y, czy jeżeli w Minecrafcie dwie osoby rzucą w jednym czasie przed kilof i piórko, to czy piórko spadnie w tym samym czasie co kilof? Tak. E, czy cała doba w Minecrafcie trwa dwadzieścia trzy minuty? Y, tak? Nie. dwadzieścia cztery chyba. Nie w tę stronę. Czyli tak, nie, tak, nie. Czy kanał autora mapki to Patryk? Znaczy, no nie takie do końca takie, ale no, nieważne. Nie, tak, nie, nie. No powiedziałem, że nie! Nie! I standardowe zadanie typu ej, rozwal obsydian. Jeżeli takie zadanie to by człowieku, to, to, to przecież nie było takiego zadania. Błagam was, ludziska, trochę, chociaż trochę kreatywności. Błagam, te same zadania, które widzę po miliard razy. Oszczędźcie mnie tego. Daj mi drewno jeszcze, bo się przyda. Ja rozumiem, tak, że no to fajne zadanie, tak, bo to fajne takie, że wow, tutaj wiesz, no w ogóle, ale to jest za dużo tego, <laughs> naprawdę za dużo, naprawdę. Yy, nie tak. Poproszę te deski wszystkie, zrobię tak, patiki. Tak o, tak o. Raz, dwa, trzy. Czekaj, cztery, pięć.
Yy, aha, dobra, bo tutaj jest jeszcze, okej. Bo już myślałem, że nie ma tego, że nie ma wystarczającej ilości kobla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, a rozwalę sobie wszystko. Dobra, to wszystko rozwalone. To też od razu szybko rozwalę, bo już będę sobie robił od razu. Tylko gdzie jest trzecie żelazo? W drzewie? W drzewie było. A to ukryte. To było fajne. To było fajne. To przyznam ci tutaj, że to ci wyszło nawet. Wungiel i to, okej. To było całkiem, całkiem. Tu będzie, będą przygotowane już patyky. Tu mamy zaraz trzy. I będziemy sobie rozwalali obsydiana. Ciekawa sprawa. A coś może pod tym jest tutaj? Oprócz nietoperka, który se, se, se wisiał se. Proszę mi tutaj dać jeszcze jednego tego. Dobra. Mam iron pickaxe. Y. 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 Dobre. Teraz mogę sobie zrobić tutaj oto. I teraz będziemy kopali. Y, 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 y. O Boże. Czy to jest to? Tak, to jest to. Mam nadzieję, że mapa się spodobała. Teraz możesz rozwalić całą mapę. Nie, nie będę rozwalał całej mapy. Kliknę sobie przycisk. Aha. Dostałem po prostu T N T. No spoko. I tak się prezentuje cała mapka. Ogólnie fajnie, wyszło akurat dziesięć minut. Co prawda ten jeden moment z... Ty, jak to się nazywa? Z, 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 z... parkurem tym na początku. To ten moment to coś po prostu strasznego. To ja nie wiem, czy to w ogóle da się przejść w jakikolwiek sposób. Szczerze ci mówię, że no nie wiem, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Próbowałem to tyle razy przeskiknąć na... Dobra, da się. <laughs> Udało mi się naprawdę, udało mi się teraz. Dobra, ale i tak mapka dosyć fajna. Oczywiście dostałeś informację o tym, że mapka została nagrana i że się pojawiła akurat tego i tego dnia, o tej i o tej godzinie. To było chyba tam sobota czy jakoś tak. Yy, bo nie wiem naprawdę, kiedy to wrzuciłem. Pamiętajcie, że dalej nie wysyłacie mapek, nie wysyłacie, bo mam tego zbyt dużo. Jeszcze mam trzydzieści mapek do sprawdzenia, także jeszcze na, na pewno na miesiąc mi starczy tych mapek. Yy, albo nawet i na dłużej. Także mordeczki, yy, serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejne mapki od was w przyszłym tygodniu. Do następnego i trzymajcie się. Yo!